Może i Bookmasu w tym roku nie ma, ale mam dla Was świąteczne rozdanie. Okej, witajcie na kanale Book Please. Dzisiaj zapraszam Was na filmik, który myślę, że bardzo Wam się spodoba, dlatego że jest to rozdanie, gdzie chcę Wam podarować pewną książkę. Powiem Wam, że wybór książki do rozdania nie był tak prosty, jakby się wydawało, dlatego że zastanawiałam się nad trzema aspektami. Pierwszy z nich był to książka świąteczna w klimatach świątecznych, ale że zdałam sobie sprawę, że ta książka prawdopodobnie dopiero dotrze do Was po świętach, to stwierdziłam, że to może być trochę niefajne i czytanie książki świątecznej po świętach no już nie jest tak fajne jak w czasie świąt. Dlatego też stwierdziłam, że albo wybiorę książkę, która mi się bardzo podobała i którą chciałabym Wam podarować, albo książkę, którą sama chciałabym przeczytać. Więc jeżeli będę robić jakieś zamówienie, to od razu kupię dwa egzemplarze tej książki. I się zdecydowałam na książkę, na której punkcie jest ostatnio szał, która została przepięknie wydana i totalnie zakochałam się w jej wydaniu. I jest to Szóstka wron Leigh Bardugo, która ma czarne kartki. To jest czaderskie, naprawdę czarne kartki i jeszcze ma czerwoną wyklejkę. No o mój Boże, to jest cudownie wydane i tam jeszcze są takie fajne obrazki przy rozdziałach, no po prostu mega, mega super, hiper pięknie wydana. Podobno historia też jest super wciągająca, więc mam nadzieję, że mi i komuś, komu podaruję tę książkę, się spodoba ta książka. No ale co trzeba zrobić, żeby otrzymać ode mnie szóstkę wron? Po pierwsze jest to rozdanie dla moich subskrybentów, a co za tym idzie, musicie subskrybować kanał Book Please. Jeżeli chcecie, ale nie musicie, możecie też polajkować mój fanpage na Facebooku oraz followować mnie na Instagramie. Oczywiście wszystkie linki będą w opisie. Następnie, jeżeli nie macie ukończonych 18 lat, to musicie się zapytać rodziców, czy wyrażają zgodę na wzięcie udziału w rozdaniu. Musicie też mieszkać na terenie Polski, dlatego że poza Polskę nie wyślę nikomu tej książki ze względu na koszty przesyłki. Sponsorem tej książki jestem ja, zakupiłam tę książkę za swoje pieniądze i też pokrywam koszty przesyłki. Aby wygrać szóstkę wron, należy pod tym filmem napisać komentarz o dowolnej treści, jednak mam tutaj dwa zastrzeżenia. Nie może być to komentarz z wierszykiem, dlatego że pod ostatnim filmem z rozdaniem była walka o to, czy dany wierszyk jest danej osoby, czy został skopiowany już pod wieloma filmikami z rozdaniem i tak dalej, i tak dalej. Dlatego chcę uniknąć takiej sytuacji, gdzie muszę eliminować uczestników konkursu, rozdania i też nie chciałabym, abyście pod tym filmikiem życzyli mi wesołych świąt, bo wiadomo, że świąteczne rozdanie to może wygram książkę, jeżeli będę życzyć wesołych świąt, no to też można zrobić w formie wierszowanej. Dlatego też jeżeli zdecydujecie się napisać komentarz właśnie z wierszykiem bądź życzeniami, to będą one kasowane i eliminowane z rozdania. I jako że jest świąteczny czas, czas radości, to chciałabym, żeby wasze komentarze były wesołe, a nie łzawe, takie, które sprawiłyby, że mi jest smutno, bo mogę tylko jednej osobie podarować taką książkę.
Dlatego też przekażcie coś wesołego, co sprawi, że będę też szczęśliwa. Wasz komentarz musi też zawierać adres e-mail, który jest aktualnie aktywny, tylko jeden adres e-mail, żebym później się nie głowiła, czy powinnam wiadomość o wygranej nadesłać na ten adres e-mail, czy na tamten, pod którym aktualnie będziecie dostępni, więc właśnie tylko jeden e-mail. A jeżeli macie konto na Instagramie, to też możecie dorzucić adres swojego Instagrama. Czas trwania rozdania będziecie tutaj widzieć na ekranie, również będzie on zawarty w regulaminie, więc jeżeli coś nie będziecie wiedzieć, to oczywiście odsyłam Was do regulaminu. A jeżeli chodzi o to, jak będę wybierać osobę, która dostanie tę książkę, to powiem Wam, że to zależy od mojego humoru, od Waszej kreatywności. Naprawdę piszcie coś fajnego, co przyciągnie mój wzrok, co sprawi, że moje serce zabije mocniej do tego komentarza. Po zakończeniu rozdania mam czas od 5 do 7 dni, aby wybrać zwycięski komentarz. Po tym jak wybiorę osobę, która zwyciężyła, napiszę do niej maila, który podała w komentarzu i ona będzie miała czas 3 dni na to, aby napisać mi maila z adresem do wysyłki. Jeżeli w ciągu tych 3 dni nie dostanę adresu do wysyłki, to wtedy wybieram inną osobę. I myślę, że to by było wszystko, co chciałam Wam przekazać. Jeżeli o czymś zapomniałam, to na pewno uwzględnię to wszystko w regulaminie, dlatego dokładnie czytajcie regulamin, który znajduje się w opisie poniżej filmiku. Zaglądajcie do regulaminu, aby wypełnić wszystkie rzeczy, które sprawią, że będziecie uczestnikami tego rozdania. Mam nadzieję, że szóstka wron trafi we wspaniałe ręce i znajdzie cudowny dom. Więc trzymam za Was mocno kciuki, wykażcie się kreatywnością. Dziękuję serdecznie za oglądanie, powodzenia w rozdaniu. Bye bye.